Tam.
Dobry, dobry. Dobry, dobry, a nie wiem, czy taki dobry. Siemka wszystkim, Dolny Śląsk. Jesteśmy w Stroniu Śląskim i powiem wam, nie za ciekawie tu wygląda. Jeden wielki plac budowy. Nie jest tak prosto się udźwignąć po takim kataklizmie. Jak już wcześniej mówiłem, raczej nie lubię w takie miejsca jeździć, a tym bardziej nagrywać, ale niech, niech świat widzi, niech ludzie wiedzą, niech Polska wie, co się dzieje. A dzieje się niestety źle, bo z tego, co żeśmy rozmawiali z ludźmi, temat jest ciężki. Grube lata, może i dekady, zanim to wszystko dojdzie tutaj do, do porządku. Tam osiedle, woda wylewała się aż w klatki schodowe. Most, patrzcie, jaki pokiereszowany. A zejdę wam pokazać. Jak już jestem takim dokumentalistą, to widzicie, pokrzywione. Nikt tego nie rusza, ludzie przechodzą na własną odpowiedzialność. To wszystko wymyte. Zmieszany gruz z metalem, ze śmieciami. Przerąbane, wam powiem. Barierki pokrzywione. Takich mostów tu jest kilka w Stroniu Śląskim. A, prowizorycznie nasypane, żeby tylko moja, można było przejść. Widzicie, wały porobione, nasypy. Woda wszystko zmyła. Tutaj teren porządkują. Wszędzie koparki, wszędzie ciężki sprzęt. Jak widzicie, dojrzycie, tam wszystko podmyte. No masakra, jednym słowem. Dobra, przejdziemy się dalej. W tej chwili, gdzie ja tu idę, rwała woda. Tam rzeka leci, patrzcie, garaże. Wszystko opuszczone. Puste garaże przy rzece. Tutaj też puste. Tutaj się prace toczą wokół osiedla.
Tu, gdzie idę, w tym miejscu było jakieś około dwa i pół metry wody, do trzech metrów. Przejdę jeszcze tu pokazać. Patrzcie, jak tu wygląda. Niby kamera nie pokaże, a jednak widać, że jedno wielkie pobojowisko. Tutaj podobno też stały garaże. Widzicie fundamenta, wszystko poszło do rozbiórki. Jedno wielkie gruzowicho. Jeszcze tam przeskoczę. Ach. Przejdziemy się dalej. Teraz żeśmy z takim panem rozmawiali, gdzie tu stoimy, były garaże. Te garaże poszły na pierwszy strzał, bo woda taka mocna była. Tamte się zachowało, jak wam pokazywałem, tam w oddali. O. No, ten pan jest z tego bloku, z ostatniego piętra, tam w tym bloku zielonym. Siedzieli w oknach, mówi, i tylko mogli patrzeć na to wszystko, bo nic więcej nie mogli zrobić. Także tu, jak widzicie, fundamenta garaże stały. No i co? Jedno wielkie pobojowisko, jak widzicie. Który dziś jest, Marcin? osiemnastego kwiecień. osiemnastego kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Tak jeszcze stronie wygląda. Jeszcze długo się nie zmieni chyba. Co po niektóre sklepiki się odrodziły, jakoś funkcjonują. Co po niektóre stoją puste, jak widzicie. Tutaj woda też biła. Widać po ścianie. Idziemy dalej. Pokażę wam tylko tutaj dom remontowany. Widzicie ciemny ślad? Dotąd woda. Podejdę tylko, jak już jestem. Jak mówiłem, woda sięgała nawet do trzech metrów. Patrzcie. Rękę wyciągnę. A gdzie jest ślad? Trzy metry lekko. Masakra. Idziemy dalej.
Czuć wilgocią, zalane wszystko. Remont trwa, piwnice zalane były. Ale smród, ach, masakra. Ach, kurczę. Worki jeszcze. Widzicie, wszędzie z taczkami jeszcze jeżdżą. Wszędzie ludzie pracują. Pokażę wam nowy blok. Słynny był, bo w telewizji go pokazywali. Gruzowisko jakieś. Patrzcie, jak to wygląda. No i nowy blok, patrzcie. Zerwane ocieplenie. Woda wyrwała. Wszędzie materiały. Wszędzie kostki. Ech, wszystko na nowo. Patrzcie tutaj. Tak, widzicie tutaj ten blok, tu jest most. Płynie rzeka. Ten dom był na pierwszym strzale. Najbardziej ucierpiały właśnie. Tak tamten budynek zielony, tak samo tutaj. Głębokie wykopy. Czy barierki pokrzywione. Patrzcie tutaj barierki. Wszystko woda obaliła. Widzicie? Jeszcze się tym nie zajęli. Patrzcie tu, jak wymyte.
Ten dom jeszcze stoi, ale barierki to jest wymowne, jakaś siła, że obaliło je. Przejdę na drugą stronę, co? Na drugiej stronie barierek nie ma, tylko trochę się pozostało. Tutaj całkiem wyrwane. Przełożę rękę tutaj przez siatkę. Tak wygląda tutaj. Trzeba potężnych pieniędzy, żeby takie coś do porządku doprowadzić i masę lat, tak mówiłem. Gdzie jest Marcin? Marcin tam gdzieś chodzi. Gdzie? Sklepy puste stoją. Niektóre otwarte, niektóre jeszcze nie. Także pamiętajcie, taka przestroga ode mnie dla was. Musicie zawsze pamiętać, że nie ma tak, że nikt z was nie zachoruje, że nikomu nie stanie się tragedia, że nikomu z was nie stanie się żaden kataklizm w życiu. Nigdy tak nie myślcie. Miejcie zawsze pokorę dla życia, jak ja to mówię. Na razie wszystko z tego miejsca, bo mam dosyć, wam powiem. Tyle. Trzymajcie się zdrowo. I do zaś. Siemka.